Placki ziemniaczane to ciekawa propozycja zarówno na obiad, jak i kolację. Można je podawać na różne sposoby. Same, z cukrem, śmietaną czy gulaszem. Dziś przedstawię przepis na placek po zbójnicku. Do przygotowania dania potrzebuję mięso wieprzowe z łopatki, Fix chrupiące placki ziemniaczane Knorr, Fix gulasz Knorr, olej roślinny, jajko, pieczarki, oscypka, średniej wielkości cebulę oraz kwaśną śmietanę. Na początku kroję cebulę w kostkę oraz pieczarki na mniejsze kawałki. Umyte i osuszone mięso kroję w 2-centymetrową kostkę, a następnie podsmażam na małej ilości oleju. Podczas smażenia dodaję pokrojoną cebulę i pieczarki. Gulasz przyrządzam zgodnie z przepisem zawartym na opakowaniu. Do gotującej się wody wsypuję Fix gulasz i dokładnie mieszam. Dodaję podsmażone mięso i całość zagotowuję. Następnie duszę gulasz na małym ogniu przez 1,5 godziny. Zawartość opakowania Fix chrupiące placki ziemniaczane przesypuję do miski i dokładnie mieszam z dwiema szklankami wody i jajkiem. Tak przygotowane ciasto odstawiam na 10 minut, aby zgęstniało. Po tym czasie na rozgrzanym oleju smażę duże placki na złoty kolor. Gulasz podaję na placku udekorowany kwaśną śmietaną oraz tartym oscypkiem.